Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gramy ponownie w Książąt Elektorów. Gram z moim przyjacielem Mateuszem. I zobaczcie, Mateusz oblega moje prowincje. Ja mu skromnie. Mateusz się cieszy, to jest nasz stos kart odrzuconych, to są szylingi moje. Tu są znaczniki, ale ja w tym momencie robię coś takiego. Cyk, zagrywam garnizon. 5 do 4, więc tutaj spada karta moja tak samo, ale kładę sobie żeton. Dodatkowo mam jeszcze kartę, która się nazywa Tłum Biczowników i no i zobaczcie, ja mam 1, 1. Jeśli suma siły broniącego się gracza jest mniejsza niż siła gracza atakującego, wygrywa gracz atakujący, czyli ty, Mateusz. Wszystkie karty obrońców zostają odrzucone. Gracz atakujący musi odrzucić tyle kart atakujących, aby suma ich siły była jak najbardziej zbliżona do sumy siły kart obrońców, ale bez jej przekraczania. Czyli odrzucasz tę kartę, a ja odrzucam tę, ale ona mi wraca na rękę, bo ma obrońcę. No, mamy fazę końca gry i teraz robimy wszystko po jednej akcji. Mateusz myśli, jak mnie tutaj dojechać. Na pewno chyba mu się uda. Taka sytuacja na mieście. Proszę Państwa, historyczna chwila. Przegrałem pierwszy raz w Książąt Elektorów 20-16 z Mateuszem. Podoba Ci się gra?
Tak.
Bardzo dobrze.